Witam, tu Aristejo. Z początku planowałem powalczyć na Weronie, ale wydaje mi się, że skoro posiadłem skrzydła, to lepszym pomysłem będzie wybrać się na poszczególne wyspy i bez walki wzmocnić się, zbierając różne cenne rzeczy oraz zbierając questy. Hmm. Tu może być warte. Okej, to się przyda. Tu jest jakiś quest związany. Hmm. Nie, ale to widać, że lepiej będzie się teraz tym nie zajmować. Mhm. Oni byliby gotowi się przyłączyć, ale ja nie jestem zainteresowany na chwilę obecną. O, run. Tylko może lepiej... O, dobra, odszedł. To się przyda, to zresztą też. I tutaj coś jest. Czy chcesz wrzucić do studni magiczny kryształ? Chcę. Widzisz tylko krótki błysk światła w ciemnej studni. Po chwili zdajesz sobie sprawę, że wyrzucenie kryształu było błędem. Cóż, przynajmniej czegoś się nauczyłaś. I to mi pasuje, tysiąc osiemset doświadczenia. Hmm. Czyli, że ja bym tego błędem nie określił. Nie no. Teraz to może nie, ale przyszłościowo to czy ja mógłbym tutaj wylądować? Chyba nie. No nic, to mogę zapomnieć na razie o tym. Hmm. Tu pewnie też. Ale są tu jeszcze inne miejsca. O właśnie. Czy ja dobrze widzę? Run magii? Tak. Świetnie.
Tu nic nie było. O, run mocy. Hmm. Ale może najpierw tutaj. Kasa. Poczekam, aż hieny odejdą i porozmawiam z misiem. Czy tu jest coś zakopane? Chyba nie. A czy tu mogę... O! To może mieć sens. I jeszcze to. Dwa runy umysłu. Świetnie. Może jeszcze to. Kasa. I ciernie. A raczej ich sadzonki. To jeszcze bym chciał za wszelką cenę zabrać stąd. A dokąd chodzą hieny? Hmm. Dobrze, darujemy sobie na razie to. Biały niedźwiedź. Grr, precz człowieku. Ojej, gadający niedźwiedź. Nie niedźwiedź, tylko niedźwiedzica. I tak przy okazji matka trzech niedźwiedziątek. Uczył mnie mówić nie kto inny, a sam wielki mag, Krazus. Ale to już dawne dzieje. Wydajesz się zdenerwowana, czy coś jest nie tak? Na moje wielkie łapy. Nie wierzę, że ludzie potrafią zrozumieć emocje zwierząt i boję się o swoje młode. Na wyspie jest człowiek polujący na gadające zwierzęta. Jest gorszy niż wściekła bestia i zawsze czai się w pobliżu. Czuję go. Ukradł już jedno z moich młodych i zabrał je za wielką rzekę. Bardzo boję się o pozostałe. Jeśli zabijesz go dla nas, w zamian ja pomogę tobie. Nagroda osiemnaście tysięcy monet, dwa tysiące dwieście doświadczenia. No oczywiście, że pomożemy to nawet bez nagrody. Rozumiem twoje obawy o niedźwiedziątka. Kłusownicy zasługują na mocną dawkę swojego własnego lekarstwa.
Czy tu możemy jeszcze coś porozmawiać? A, gry, nie tak głośno. Moje młode muszą odpocząć. Hmm. Wielki mag Krazus. Któż to? Opowiedz mi o nim. Był najwspanialszym magiem świata. Lepszym niż każdy przed nim. Tak przynajmniej mówił. A jak zapewne już wiesz, wielki mag Krazus nie może kłamać. Jego statek rozbił się na skałach Umkas i aby poradzić sobie z samotnością, podarował mieszkańcom tej wyspy dar myślenia i mowy. A gdzie teraz jest ten Krazus? Co za bezczelność! Nie byle Krazus, tylko wielki mag Krazus. W każdym razie po prostu zniknął. Nagle po prostu go nie było. Sowa powiedziała, że wrócił do domu. Ale ja uważam, że po prostu stał się jednością z naszą wspaniałą wyspą. Jego duch jest tu wszędzie i nie zdziwiłabym się, gdyby same drzewa zaczęły mówić. Muszę kontynuować swoją podróż. Żegnaj. Hmm. Nie no, muszę się do tego dostać. Może teraz. Jest. Świetnie. Tu już raczej nic więcej nie zdobędę. To jest właśnie Grog Rozpruwacz. Dostaliśmy na niego właśnie zlecenie. trzydziesty ósmy poziom. Hmm. No nic, a ja mam dwudziesty szósty. To już raczej nic nie zdobędę. Hmm. Dlatego przeniosę się na kolejną wyspę, tym razem Dersu, i tu zakończę odcinek. W następnym przeszukamy wyspę Dersu. Trzymajcie się.